Ojciec Rafał i brat Albert od wczesnych lat życia rozumieli tę prawdę, że miłość polega na dawaniu duszy, że miłując trzeba siebie dać. Owszem, że trzeba życie swoje oddać, tak jak mówi Chrystus do apostołów. To dawanie życia za przyjaciół swoich, za rodaków, wyraziło się również w 1863 roku poprzez ich udział w powstaniu. Józef Kalinowski miał wówczas 28 lat, był inżynierem, posiadał stopień oficerski w armii carskiej. Adam Chmielowski liczył w tym samym roku 17 lat. Był studentem Instytutu Rolniczo-Leśnego w Puławach. Każdym z nich kierowała bohaterska miłość ojczyzny. Za udział w powstaniu Kalinowski zapłacił Sybirem. Na Sybir zamieniono mu karę śmierci. Chmielowski kalectwem. Opatrzność Boża każdego z nich prowadziła własną drogą. Józef Kalinowski, zanim wstąpił do nowicjatu karmelitańskiego, był po powrocie z Sybiru nauczycielem Augusta Czartoryskiego, jednego z pierwszych salezjanów, który także jest kandydatem na ołtarze. Adam Chmielowski studiował malarstwo i przez szereg lat poświęcał się działalności artystycznej, zanim wstąpił na drogę powołania, która po pierwszych próbach w zakonie jezuitów zaprowadziła go w szeregi tercjarstwa franciszkańskiego, skąd bierze początek powołanie albertyńskie. Każdy z nich na swojej własnej drodze w dalszym ciągu urzeczywistniał te słowa Odkupiciela i Mistrza. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje. Ojciec Rafał oddał to życie w surowym klasztorze karmelitańskim, służąc w szczególności do końca w konfesjonale. Współcześni nazywali go męczennikiem konfesjonału. Brat Albert oddał swe życie w posłudze najuboższym i społecznie upośledzonym. Jeden i drugi oddał do końca swoje życie Chrystusowi. Jeden i drugi odnalazł w nim pełnię poznania, miłości i służby.
Ojciec Rafał pisze do swej siostry: Bóg się cały nam oddał za nas, jakże nam nie poświęcić się Bogu? A brat Albert wyznaje: patrzę na Jezusa w Eucharystii. Czy Jego miłość obmyśliła coś jeszcze piękniejszego? Skoro jest chlebem, i my bądźmy chlebem. Dawajmy siebie samych. Z tą nadzieją ojciec Rafał zakończył swe życie w murach klasztoru karmelitańskiego w moich rodzinnych Wadowicach w 1907 roku, brat Albert w swoim krakowskim przytulisku w roku 1916. U progu naszego stulecia, w przeddzień odzyskanej przez Polskę niepodległości, dokonali swego życia ci dwaj wielcy synowie polskiej ziemi, którym dane było wytyczać drogi świętości wśród swoich współczesnych, a zarazem dla przyszłych pokoleń.
Myśmy jeszcze wtedy myśleli, że ten stan wojenny potrwa krócej, to znaczy, że my się dźwigniemy, że te przemiany nastąpią. Ja myślę, że jego wiedza, intuicja, to wszystko dużo wcześniej jakby wyprzedzało nas, szerzej obejmowało naszą przyszłość. I w związku z czym były takie sytuacje, w których mam go na zdjęciach, gdzie są tłumy, które wiwatują na jego cześć, czy we Wrocławiu, czy w Poznaniu, a on płacze, ociera łzy. Najwięcej było wtedy transparentów biało-czerwonych flag, transparentów Solidarności. Ojcze Święty, witamy Cię, Ojcze Święty, umocnij nas. Kilka momentów takich jak kadry fotograficzne zapamiętałem bardzo. Między innymi spotkanie z Barbarą Sadowską, matką Grzegorza Przemyka w Kościele Ojców Kapucynów w Warszawie. I nikt o tym nie wiedział, nie mówiło się, że, bo to nie było oficjalnie podane, że to spotkanie może dojść do skutku. I fotografując z góry, z chóru kościelnego, przez teleobiektyw patrzyłem, że nagle coś się dzieje. Znaczy Ojciec Święty, ktoś mówi, Ojcze Święty, zaczekaj, zaczekaj chwilkę. I ktoś kogoś jakby przepycha, podaje. I czarna główka. I można powiedzieć, że ja się tylko właśnie bardziej domyślałem wtedy, to się potwierdziło, ale jak ją on przygarnia i z kręgu ludzi, którzy to czynili, że to jest Barbara Sadowska. I bardzo długo trzymał ją przy sobie.
Venimus vidimus, Deus vicit.
Przybyliśmy, ujrzeliśmy. Zwyciężył Bóg. To tu, w Krakowie, na Wawelu, spoczywa król, który wypowiedział te słowa. Jan III Sobieski. Święci i błogosławieni ukazują nam drogę do tego zwycięstwa, które w dziejach człowieka odnosi Bóg. W Jezusie Chrystusie człowiek powołany jest do zwycięstwa. Do takiego zwycięstwa, jakie odniósł ojciec Maksymilian i brat Albert, ojciec Rafał i matka Urszula w stopniu heroicznym. Jednakże do takiego zwycięstwa powołany jest każdy człowiek i powołany jest każdy Polak, który wpatruje się w przykłady swoich świętych i błogosławionych. Ich wyniesienie na ołtarze pośród ziemi ojczystej jest znakiem tej mocy, która płynie od Chrystusa, dobrego pasterza. Tej mocy, która jest potężniejsza od każdej ludzkiej słabości i od każdej, choćby najtrudniejszej sytuacji, nie wyłączając przemocy. Proszę was, abyście te słabości, grzechy, wady, sytuacje nazywali po imieniu, abyście z nimi wciąż się zmagali, abyście nie pozwolili się pochłonąć fali demoralizacji, zobojętnienia, upadku ducha. Dlatego patrzcie wciąż w oczy dobrego pasterza. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Musicie być mocni mocą miłości, która jest potężniejsza niż śmierć, która wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Tej miłości, która nigdy nie ustaje.
Tą wiarą, nadzieją i miłością byli mocni Maksymilian i Rafał, Urszula i Albert, dzieci tego narodu. Oni też temu narodowi są dani jako znaki zwycięstwa. Naród bowiem, jako szczególna wspólnota ludzi, jest również wezwany do zwycięstwa mocą wiary, nadziei i miłości. Do zwycięstwa mocą prawdy, wolności i sprawiedliwości. Jezu Chryste, pasterzu ludzi i ludów, imię Twojej Najświętszej Matki, na jej jasnogórski jubileusz, proszę Cię o takie zwycięstwo. Dobry pasterzu, polecam Ci trudne dziś i jutro mojego narodu. Polecam Ci jego przyszłość.